Cześć YouTube kolejny raz. Dziś kolejny odcinek projektu hydrofor. Jadę właśnie na działkę, żeby pokazać Wam, jak to funkcjonuje w 2022 roku. W połowie sezonu można powiedzieć, ponieważ jest 2 lipca, więc tutaj sezon w pełni, podlewanie w pełni, chociaż tydzień temu zmniejszyłem, bo od marca aż do zeszłego tygodnia było ustawione podlewanie na 2 godziny dziennie, no a teraz zmniejszyłem na chyba tam 20 albo 30 minut dziennie, tak przez ostatni tydzień, a teraz jadę wyłączyć na kilka dni, bo jest jeszcze za mokro, wszystko już urosło i generalnie no dużo padało ostatnio, no i nie trzeba aż tyle podlewać, więc zobaczycie sobie, jak to wszystko teraz wygląda. Troszeczkę się zmieniło, bo zrobiłem troszeczkę inaczej podlewanie, troszkę się tam pozmieniało, więc to wszystko Wam zaraz pokażę. Zapraszam do oglądania.
Tak to wygląda w tym roku. Jest nieco inaczej niż ostatnio. Folia stoi gdzie indziej. Jest troszkę więcej tego ogrodu. Woda jest podłączona tutaj tym grubym wężem. Podłączona jest tutaj z tego kranu. Natomiast ten kran tutaj pod ziemią, rura idzie prosto do studni. No i tam jest ta pompa, ta pierwsza, którą robiliśmy, ona funkcjonuje do dzisiaj. Jest 2 lipca 2022 i to cały czas działa. Więc po prostu jest wykorzystana ta rura, która jest tutaj w ziemi. Woda tam z pompy idzie tutaj, tutaj dalej wężem. No i dalej jest ten sam kranik, co już widzieliście kiedyś. Jest też ten filtr, właśnie też widzieliście odcinek o tym filtrze. No i tam jest ten sterownik. Wszystko jest generalnie tak, jak było. Podzieliłem to jakby na dwie strony. To mówię, że to jest strona lewa, a tutaj folia i obok folii to jest strona prawa. No i teraz tak, ta lewa strona to jest tak, jak było kiedyś, tak jak już Wam wcześniej pokazywałem we wcześniejszych filmach. Tam jest ten nawadniacz wahadłowy. <laughs> Zaraz zobaczycie. O, właśnie to. No i to jest podłączone wężem do sterownika i to podlewa tutaj cały ten ogród. Natomiast tam koło folii i folia, tam jest podlewanie kropelkowe na wężykach, więc to zaraz Wam pokażę.
Tutaj on spokojnie sięga zarówno tutaj do końca, jak i tam do końca, więc podlewa cały ten obszar jako jedno. Natomiast strona prawa to idzie tutaj tym cieńszym wężem i tutaj już jest podłączone do wężyków kropelkowych. I teraz tak, tych wężyków zrobiłem nieco więcej. Widzieliście też odcinek o tym, jak je montowałem za pierwszym razem. No a teraz założyłem po raz kolejny tutaj w nowym miejscu, bo trzeba było to troszkę przestawić i jest ich znacznie więcej. Prawie cała rolka, prawie całe 100 metrów i możecie sobie zobaczyć. Tutaj tędy wchodzi, tam idzie do środka. Tak to wygląda w środku. No i tak, tutaj jest wejście. Tam, nie wiem, czy to widać teraz. Na końcu, na narożniku jest wejście i idzie tym tutaj wężem wzdłuż tej krawędzi. Tak. Nie wiem, czy to widać. Widać. Tak, tam w narożniku jest wejście. I z tego węża, ten jest, powiedzmy, można powiedzieć, ten główny. <laughs> Tak. I z niego odchodzą te węże tutaj też do podlewania i ich jest wszędzie po 4. Zobaczcie sobie, tutaj od narożnika patrząc, widzicie, jest jeden, drugi, trzeci, czwarty. Nie? Na tą stronę tutaj, tak to wygląda. Tak, i one po prostu od tego jakby głównego idą sobie po prostu 4 sztuki, co 30 centymetrów. I idą tutaj do końca i każdy na końcu ma korek, zaślepkę. Tutaj jest, widzicie, końcówka z korkiem. I one są wszystkie tutaj na końcu zaślepione. Tak jest o wiele wygodniej niż wtedy, gdy one były tak spiralnie zawinięte w koło całego tutaj tego obszaru do podlewania. Więc one są wszędzie tutaj zakończone. Także tutaj mamy 4, na drugiej stronie też mamy 4, też zobaczcie, na końcu są po prostu zakorkowane. Nie wiem, czy to widać? Widać. Na końcu są zakorkowane, więc tu już jest razem 8, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8. Tak? Takie dwie strony.
Natomiast główny, tak, jeszcze raz Wam pokazuję, tam jest wejście i ten główny, on przechodzi tu dalej. I tutaj przy ostatnim, zobaczcie, to jest ten ostatni tutaj wężyk, ósmy, ale on tam jest rozdzielony trójnikiem i idzie dalej. Idzie sobie tu. I tutaj już się rozdziela na kolejne. Z tym, że no ten główny to cały czas jest tutaj tak wzdłuż tej jednej krawędzi, nie? Tam aż tam do końca. I tutaj znowu się rozdziela na 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu jest ścieżka i znowu z niego idą raz, dwa, trzy, cztery. Znowu ścieżka i raz, dwa, trzy, cztery. Tak sobie zrobiłem. Także tych czwórek tutaj w sumie mamy, zobaczcie, w środku raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, dobrze liczę? Jeszcze raz, raz, dwa w środku, trzy, cztery, pięć. Pięć takich czwórek, czyli mamy 20 takich linii rozwiniętych. Tak, i one tutaj są identycznie rozwinięte do końca, cała czwórka. I na końcu też są, zobaczcie, zakorkowane wszystkie. Tak, wszystkie są zakorkowane, a ostatni z nich jeszcze przedłużyłem. Obejdę w koło. Ostatni z nich jeszcze przedłużyłem tutaj i zrobiłem tutaj kolanko. I jeszcze jest przeciągnięty tutaj jeden, który podlewa te tutaj kwiatki. I tutaj się dopiero kończy, tu jest zakorkowany. Tak to wygląda i to jest prawa strona. Także lewa strona podlewa się normalnie górą, tym zraszaczem, a prawa strona podlewa się wężykami. I teraz tak, w sterowniku jest tak jak było, nie? Lewa strona, prawa strona, tu jest podłączony czujnik deszczu. Czujnik jest tym razem tutaj. Tutaj mamy czujnik deszczu, ten sam co był, też już go widzieliście. I teraz jakie tu są ustawienia? I zobaczcie. Start 17:30 z prawej, 18:30 z lewej. Tak to było ustawione i to było ustawione po godzinie dziennie, tak? Czyli godzinę się podlewało kropelkowe tam po prawej i godzinę podlewało się zraszaczem tutaj po lewej. I tak to funkcjonowało od marca aż do ostatniego tygodnia czerwca. Tak to chodziło, czyli w sumie pracowała pompa 2 godziny dziennie, tak? Od 17:30 do 19:30 w sumie. Nie? 2 godziny dziennie się to podlewało codziennie, a tydzień temu zmieniłem te ustawienia i zobaczcie sobie teraz tak. Ustawiłem lewą stronę na 30 minut i prawą stronę na 30 minut, czyli zmniejszyłem o połowę i zmieniłem też na co drugi dzień, czyli wcześniej jak było codziennie godzinę tu, godzinę tu, tak teraz było przez ostatni tydzień, było tak, że po pół godziny tu i pół godziny tu, no i w dodatku co drugi dzień. Dzisiaj jest właśnie ten dzień, kiedy się nie podlewa, bo o tej porze, zobaczcie sobie, która jest godzina, jest 17:52, czyli prawa strona w tej chwili powinna się podlewać. Prawa strona powinna się podlewać, gdyby było codziennie, a że jest to drugi dzień, no to wypada, że to było wczoraj i byłoby też jutro. No ale ja przyszedłem to wyłączyć całkiem, więc robię na off. No i w tej chwili nie będzie się podlewało tak długo, aż włączę to po prostu z powrotem, bo tutaj no jest za dużo ostatnio wody w tym ogrodzie po opadach. Widać jeszcze, że ziemia jest mokra, bo ostatnio przez kilka dni tutaj padało, więc tego podlewania by było teraz za dużo. Oczywiście gdy padało, to tutaj się nie podlewało, bo czujnik deszczu jest, no i ten czujnik działa i podlewanie w czasie deszczu było oczywiście wyłączone, ale teraz po tych deszczach jeszcze nie ma sensu podlewać, bo w czujniku już wyschło. Czujnik już stwierdził, że już nie pada i już to było aktywne, bo zniknęła parasolka. Normalnie by tutaj była na wyświetlaczu parasolka wyświetlona, a jej nie ma, czyli w czujniku już wyschło i już jest gotowość do podlewania, ale ziemia jeszcze nie wyschła, więc wyłączam to po prostu ręcznie i za kilka dni, jak troszkę tutaj przeschnie, to włączę to z powrotem. No i to tyle odnośnie sterownika. Zajrzyjmy jeszcze do pompy, czy tam wszystko jest ok. A tutaj kraniki, no to pamiętacie, Pamiętacie, jak było, tutaj się nic nie zmieniło. Tak, tutaj jest kranik 3/4 do napuszczania do beczki, do napuszczania do wiaderek, konewek i tak dalej. Tutaj jest dodatkowy z takim zamiarem, że w razie gdyby trzeba było dorzucić jeszcze jeden sterownik, to można go dać tutaj. No i ten filtr to już wszystko widzieliście, więc tutaj już o niczym więcej nie mówię, tu się nic nie zmieniło. Ten kranik sobie stoi na tej podstawce tak jak stał. Chodźmy zobaczyć do pompy. Tutaj się nic nie zmieniło. Zbiornik jest podłączony tak jak był. Zbiornik jest podłączony tak jak był. Takie jest w tej chwili w nim ciśnienie. Tak, tym wężem, pamiętacie, jest podłączony do pompy. Tutaj jest kabel zasilający studnię, a tutaj wymieniłem tą głowicę ostatnio. Nie pokazywałem Wam, ale wymieniłem, bo tam guma była już zniszczona na tym grzybku w środku. Była zniszczona guma i nie szło dokręcić i ciągle leciało. Mógłbym wymienić samą tamtą gumę, ale podczas odkręcania zniszczyła się też głowica, więc założyłem całą nówkę. Chyba 40 zł taka głowica kosztuje. Jest fajna, mosiężna, mocna i z nowym grzybkiem, także zawór jest jak nówka dzięki temu i nic więcej się tutaj nie zmieniło. To wszystko tak sobie cały czas funkcjonuje. Możemy zajrzeć do pompy.
Tak, tutaj mam podpórkę. <laughs> Tu mam podpórkę zrobioną. I tak widzicie, wygląda pompa. Ten filtr wam też już pokazywałem. I co? Dawno nie było tutaj, od marca. Tak jak w marcu ją postawiłem tutaj, tak od tamtej pory nie było tutaj zaglądane. Zresztą widać po pajęczynie. Więc po prostu no, od marca po 2 godziny dziennie pracowała i nikt ani razu tutaj do niej nie zajrzał. Także działa bardzo dobrze. Widać, że wycieków nie ma. Zobaczcie sobie. Wszystko jest ok. Także uszczelnienie jest w porządku z tej strony. Zobaczcie, również sucho. Więc uszczelnienia działają tutaj świetnie. Sprzęgło jest w porządku. Silnik wygląda ok. Tutaj uszczeleczki, wszystko trzyma, nie ma żadnego wycieku. Jedna i druga. Zawór zwrotny. Tak, tutaj trójniczki, tutaj wąż do zbiornika. Tak. I tutaj tą rurą, no to chyba pokazywałem wam już, nie? Że to idzie tam, tam wchodzi w ziemię, no i wychodzi tam w tym kranie i dalej już wężem to pokazywałem wam przed chwilą. Tak. Tam kranik do spuszczania wody na zimę z całej tej rury, z całej tej rury można tutaj wypuścić tym kranikiem, no i oczywiście z tej. Tak. Tutaj wyłącznik ciśnieniowy. A tutaj jest ten drugi kranik, też już Wam pokazywałem, do wypuszczania wody z tej rury tutaj ssącej. Tutaj zalewanie. Tutaj elastyczne przyłącze do pompy. Bardzo fajnie się to spisuje. Widać nawet wodę w środku, <laughs> także można sobie popatrzeć, jak tu nieraz jakiś bąbelek czy coś leci, to widać. No i wszystko tutaj działa, także widzicie, pompa po tym remoncie, który zrobiliśmy w pierwszym odcinku, zobaczcie, ona działa do dzisiaj, 2 lipiec 2022 i chodzi bezawaryjnie, bez problemu. Także warto było ją zrobić. Ona już ma teraz ile? 62, 63 lata? 62, tak. 62 lata.
No i tak to sobie funkcjonuje, więc widzę, że tu jest wszystko w porządku, nie ma żadnych wycieków, nic, no to zamykam to. Odnośnie kolejnej pompy, skończyłem właśnie przedwczoraj malować drugą właśnie podstawę od tej drugiej pompy. No i myślę, że któregoś dnia teraz się już za tamtą pompę zabiorę, więc będzie kolejny odcinek, bo wiele osób już pytało, kiedy kolejny odcinek, kiedy kolejna pompa. No mówię, ta pierwsza cały czas, widzicie, funkcjonuje. No a druga już podstawa jest gotowa. Już dzisiaj wyschło, już tam oglądałem, że jest sucha i gotowa do montażu. No a pompą się trzeba będzie zająć tą drugą. I na koniec, tak jak mówiłem, czeska pompa też tam leży sobie w garażu i czeka na swoją kolej, więc myślę, że się tym zajmiemy. To tyle na dziś. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć! Jeszcze możecie sobie zobaczyć sterowanie, bo tak jak Wam już to kiedyś też pokazywałem, zasilanie do pompy nie jest dostarczane cały czas, tylko zasilanie jest dostarczane tylko wtedy, kiedy jest potrzebne. I widzicie, tak jak wtedy ten sterownik zrobiłem tutaj z tym przekaźnikiem, no to tak to funkcjonuje do dziś. Tutaj się nic nie zmieniło, więc uruchamiane to jest właśnie na te 2 godziny dziennie. Właśnie po to, żeby w razie jakiejś awarii, no żeby nie lała się woda całymi dniami, tylko najwyżej będzie się lała 2 godziny dziennie, a nie cały czas, nie? Także jak widzieliście tam na tamtym sterowniku od podlewania, woda jest potrzebna od 17:30 do 19:30, no i tak właśnie jest ustawiony ten sterownik, czyli w tej chwili przekaźnik jest załączony, w tej chwili napięcie jest podawane na pompę. No ona nie pracuje w tej chwili, no bo ciśnienie jest w zbiorniku, więc wyłącznik ciśnieniowy jej nie uruchamia. No ale gdyby ciśnienie zeszło, no to ona by teraz pracowała i byłoby to możliwe do 19:30. Później się odłącza tutaj przekaźnik, no i pompa czeka na kolejny dzień. Tutaj się absolutnie nic nie zmieniło.